Gość poranka dwójki.
Zapowiadani od rana goście Svitlana Oleshko, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Noam Zylberberg, dzień dobry.
Dzień dobry.
Premiera w Teatrze Polskim w Warszawie, prapremiera tekstu, który powstał specjalnie dla tej sceny, tekstu Serhija Żadana, Charków, Charków, czyli musical o bardzo ciekawym, awangardowym teatrze i jego twórcy. Przenoszą nas Państwo do lat dwudziestych i trzydziestych dwudziestego wieku, do Charkowa.
Tak jest.
I jakie to jest wtedy miasto, albo jak będzie zaprezentowane na scenie Teatru Polskiego?
Charkiw wtedy był stolicą Ukrainy. Niestety to był gest antyukraiński, ale do Charkowa przyjechało mnóstwo bardzo zdolnych młodych ludzi, którzy postanowili, że zrobią Charków stolicą światowej awangardy. I przenosimy się w ten czas, w te klimaty i próbujemy na scenie Teatru Polskiego zbudować prawdziwe ukraińskie awangardy.
Ukraińska awangarda i reżyser-reformator Łeś Kurbas, postać pamiętana do dziś. Jakie są jego zasługi dla teatru, tego nowoczesnego, awangardowego teatru?
Dla teatru ukraińskiego ogromne. Nie można sobie wyobrazić teatru ukraińskiego bez Łesia Kurbasa. Moim zdaniem także taka wiedza o, o, o jego teatrze wzbogaca też i teatr światowy. Na szczęście przetłumaczyliście na język polski niektóre jego prace. Aktory Teatru Polskiego dostali te książki. Instytut Teatralny jego wydał. I moim zdaniem korzystamy do dziś jego, jego wiedzą o teatrze, jego eksperymentem. Także to jest ważne do dziś.
A gdybyśmy mieli choć w kilku zdaniach opowiedzieć, jak myślał o, o teatrze, czym dla niego był, jakie formy proponował, na czym polegała awangardowość jego teatru?
Łeś Kurbas mówił, pisał, że teatr ma być dzisiaj takim, jakim społeczeństwo będzie jutro. Wyprzedzać swój czas. I no, głównie pracował, eksperymentował z aktorami, z ciałem, z inteligencją i aktora. Był jeden z pierwszych, kto używał film w spektaklach. Był jeden z pierwszych, kto zrobił jeden z pierwszych musical jazzowy w końcu w Charkowie z jazz bandem na żywo.
Czyli muzyką, która wtedy była zupełnie inaczej odbierana niż dziś. Słowo musical jest kluczowe, bo to jest spektakl muzyczny. No właśnie, został pan zaproszony do tej współpracy. Jak wyobraził sobie pan tę przestrzeń muzyczną, jak wiele jest źródeł na temat tego, jak wtedy brzmiał Charków, jakiej muzyki słuchano, albo jak państwo postanowili ten klimat odtworzyć, wyobrazić sobie go na scenie?
Mhm. Nasza współpraca zaczęła się od tego, że ja spotkałem się ze Switą <clears throat> i dostałem od niej już gotowy scenariusz. Zazwyczaj przy napisaniu musicali proces wygląda tak, że jest współpraca między autorem i kompozytorem, tak? Sztuka powstaje się w takiej współpracy.
Równolegle można powiedzieć.
Dokładnie. Natomiast tutaj ja dostałem gotowy już scenariusz. Świetny scenariusz napisany przez Serhija Żadana. Już z myślą o muzyce, to znaczy cały scenariusz został napisany tak do, do muzyki, której jeszcze nie było.
To jest bardzo ciekawe, ale chyba nas to nie dziwi w przypadku Serhija Żadana, znakomitego poety, który przecież od strony brzmieniowej język doskonale ma opanowany, potrafi nim się posługiwać, tak żeby no właśnie myśleć już o tej muzyce. Czy to oznacza, że wystarczyło w cudzysłowie tylko wsłuchać się w to brzmienie języka i muzyka pojawiła się sama niejako?
Na pewno tekst y, y, miał ogromną rolę w tym, y, co ja potem z nim zrobiłem, bo tak, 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 Pomorskiego, tak, które, y, ponieważ ja nie znam ukraińskiego, nie miałem okazji ani szczęścia czytać w oryginalnym języku.
Bo jest jeszcze przekład, prawda, znakomitego Adama Pomorskiego.
Natomiast wyobrażam sobie, że, że praca, którą wykonał tutaj Adam Pomorski, jest po prostu znakomita, bo, bo, bo on musiał tak naprawdę napisać na nowo ten, ten spektakl, nie? Ten cały scenariusz, trzymając no, rytm, trzymając rymy. I, i mój, mój proces y, zaczął się od tekstu i, i, i cała muzyka też pochodzi i wynika z tekstu.
A stylistycznie do, do czego się odnosi? Do tego jazzu wspomnianego?
Mhm. Między innymi, między innymi, bo rzeczywiście mamy tutaj historię, która opowiada y, o y, Kurbasie, który działał w Charkowie w, w latach dwudziestych i trzydziestych <clears throat> i oczywiście muzyka też się nawiązuje do tego, ale ja nie chciałem się zamknąć też w tych czasach, żeby nie było No, nie, nie chciałem zrobić z tego takiego kabaretu, takiej...
I tautologii trochę, zwłaszcza jeżeli to, co przyświecało twórcy, o którym państwo w spektaklu opowiadają, to jest trochę wyprzedzanie czasów, prawda?
Mhm.
Więc tutaj można szukać różnych przestrzeni muzycznych, nie tylko tych historycznych, ale także szukać nowoczesnych brzmień.
Dokładnie, szczególnie, że to jest historia z jednej strony konkretna o konkretnym człowieku, z drugiej stronie też dosyć uniwersalna, <clears throat> która no jest tak naprawdę cały czas aktualna, tak, bo mówi o, o sztuce i o e, polityce, e, które no, kłócą się ze sobą. E, tak, no, myślę, że znamy dobrze takie przykłady nawet z dziś. E, więc ja nie chciałem, ja nie chciałem się zamknąć w tych czasach e, i, i, i zrobić tutaj taki, no nie wiem, taką podróż w czasie do lat dwudziestych, bo to trochę nie o to chodziło dla mnie, ale oczywiście, że dużo też nawiązuje się w muzyce do tych czasów i do tego, do tego stylu muzycznego.
Powiedział coś pan bardzo ważnego o tej aktualności opowieści, o konflikcie na styku sztuki i polityki. No właśnie, na czym polega ta fabularna opowieść o reformatorze teatru i problemach, które próbuje na, różnym, na różnych szczeblach rozwiązać? Svitlana Oleshko.
No jak Noam powiedział, i moim zdaniem też udało się Serhiju napisać tekst uniwersalny i nawet widz, który nie zna kontekstu, nie wie nic o Charkowie, o Łesiu Kurbasie, to on po prostu może odbierać tę uniwersalną historię jako wieczny konflikt twórcy i władzy, twórcy i widza, konflikt pomiędzy twórcą i miastem. I, w nasz...
I reżyserem, i aktorem także.
I także reżyserem i aktorami. I w naszym spektaklu jest wszystko, jest miłość, jest zdrada, jest próba samobójstwa. <laughs> Także fabularnie to jest bardzo dynamiczna historia, którą widz może odbierać bez, bez kontekstu.
A scenograficznie?
No, mamy cudowną scenografkę, Katarzyna Zawistowska, która zrobiła tak, takie coś konstruktywistko-futurystyczne z jednej strony, z innej strony daje to nam możliwość ten, wydłużyć ten eksperyment i choreograficznie, i wizualnie, i dla aktorów to jest bardzo ciekawe coś. Także znaczy, mamy cudowny tekst, cudowną muzykę, cudowną scenografię. I
Taką właśnie nawiązującą do myślenia głównego bohatera, bo też i projekcje wideo będą z tego, co przeczytałem.
Tak, częściowo spektakl jest zrobiony jako film, jako film stary, niemy. Mamy rolę dyrektora teatru, którego zagrał Andrzej Seweryn, <laughs> dyrektor teatru
Polskiego.
polskiego w Warszawie. No i jego rolę mamy jako film. I nie tylko jego rolę, częściowo po prostu w spektaklu mamy taki film, który można oglądać.
A więc te różne formy się ze sobą splatają. Przyznam się Państwu do czegoś. Może to wynika z jakichś moich przyzwyczajeń albo tradycji spektakli muzycznych innych scen, ale kiedy myślę i słyszę słowo musical, to widzę takie y, bardzo y, duże obsady na scenie. Tymczasem u Państwa na scenie czworo aktorów. Jak się przygotowuje musical z myślą o czterech fantastycznych wokalnie i aktorsko postaciach, które ten czas, poza oczywiście tymi projekcjami, wypełnią i nas przekonają do tego, żeby wybrać się w podróż w czasie.
No, mam fantastyczne obsady. Aktory naprawdę cudowni i, i, i śpiewają też. Tu Noam niech tych pochwali <laughs> ze swojej strony.
Proszę chwalić, tak?
Chwalę.
<laughs> A,
To ja wymienię Dorota Bzdyla, Jakub Kordas, Michał Kurek i znany z już kilku muzycznych wcieleń, co najmniej Modest Ruciński, czyli niegdyś między innymi Don Kichot w musicalu stworzonym w teatrze dramatycznym przed dynamicznymi zmianami.
Mhm.
To a propos tej uniwersalności historii o różnych konfliktach.
Mhm.
Tak jest. Coś powinniśmy jeszcze dodać?
no, ja nie przestaję mówić, że aktory są fantastyczni, <laughs> że jestem dumna, że mogę z nimi pracować i zapraszam. To jest po prostu oddzielna radość i szczęście dla widzów, kontakt z takimi aktorami.
Charków, Charków, premiera już za kilka dni w Teatrze Polskim w Warszawie. Reżyseria Svitlana Oleshko, muzyka nasz gość Noam Zylberberg. My posłuchamy fragmentu uwertury, więc Państwo będą mogli przynajmniej przekonać się w takiej właśnie miniaturze, jak będzie brzmiał ten spektakl. Na temat tego, jak obsadowo będzie orkiestra czy zespół, nie mam informacji, więc też proszę dopowiedzieć. To jest muzyka na żywo.
Tak, trzy set premierowy, pierwsze pięć spektakli zagramy zespołem na żywo. Tak, to jest zespół pięcioosobowy, mały zespół, ale gramy też na, na sali kameralnej. <laughs> Także Pierwszy set spektakli będzie zespołem na żywo.
Zapraszamy Państwa do tego, żeby wybrać się do Teatru Polskiego w Warszawie. Tam prapremiera tekstu napisanego specjalnie dla tej sceny przez Serhija Żadana. Państwu raz jeszcze bardzo dziękuję za wizytę.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Gość poranka dwójki.